W tej łazience jest wszystko, przed czym przestrzegają Was rodzice, babcia, dziadek, a nawet wujek. Ja jestem Ania.
A ja Radek i dzisiaj zapraszamy Was na wycieczkę po naszej łazience.
Zaczynamy przy wejściu. Od tego miejsca, z którego w sumie chyba najczęściej wszyscy korzystamy w każdej łazience, czyli z umywalek. Tutaj przychodzimy umyć rączki, nie tylko po skorzystaniu z toalety, ale ogólnie, więc fajnie, kiedy umywalki są blisko wejścia, blisko drzwi. U nas mamy dwie umywalki w tej łazience. Na tym nam bardzo zależało, bo też dwie umywalki mieliśmy w poprzedniej łazience, w naszym mieszkaniu. I okazało się to rozwiązaniem tak praktycznym, że w zasadzie nie wyobrażamy sobie bez niego już życia, więc dwie umywalki musiały być. Tutaj mamy 2 metry szerokości, ten blat ma 2 metry i dobranie zarówno odpowiednich umywalek, jak i odpowiedniej armatury tutaj wcale nie było takie proste, dlatego że zależało nam na tym, żeby z jednej strony to miejsce było tutaj dosyć obszerne, czyli na przykład, żeby tutaj w tym miejscu można było sobie zrobić bez problemu makijaż, a jednocześnie, żeby umywaleczki były wygodne. Jeżeli oglądaliście filmy z naszej poprzedniej łazienki, to tam mieliśmy umywalki w kształcie takich mis, które miały około 40 cm średnicy. I to było fajne rozwiązanie, ale jednak nie najwygodniejsze na świecie. Dlatego, że te umywalki w kształcie mis, które są cały czas dosyć modne, one są o tyle niefajne, że niestety dosyć dużo zbiera się pod nimi brudu, do którego ciężko jest dotrzeć, także stwierdziliśmy, że już więcej takich umywalek w naszym domu nie chcemy. To jest jedna rzecz. A po drugie, taka średnica 40 cm to jest jednak jak na umywalkę odrobinkę za mało. Także tutaj umywaleczki mają 60 cm szerokości. Oczywiście są węższe, to jest 30 chyba 5 cm głębokości, żeby to nam się wszystko na tym blacie zmieściło elegancko. Do tego mamy wylewki, które też tutaj troszeczkę się nagimnastykowaliśmy z dopasowaniem ich wymiaru, żeby nam tutaj ładnie, idealnie leciała woda. Tak jak w tym miejscu, w którym chcemy, żeby było rączki wygodnie można umyć. Ta cała armatura w ogóle w łazience była jeszcze dodatkowo o tyle problematyczna, że zależało nam na tym, żeby nie była ani chromowana, ani czarna, ani złota. Postawiliśmy na stal, na taką stal satynową, nie? Radek, to jest satynowa?
Tak, to satyna. Tak przynajmniej się nazywa.
<laughs> Tak chyba się nazywa. Ostatecznie okazało się, że wcale nie jest w tej chwili łatwo taką stal, czy taką armaturę w stali dorwać.
Bo albo jest potwornie droga, albo terminy oczekiwania są potwornie, potwornie długie. Ostatecznie armaturę udało nam się dostać. Połączyliśmy dwie firmy. Damy Wam może nazwy w opisie, jeżeli jesteście zainteresowani, jakich firm mamy armaturę w całej łazience. Jeszcze troszeczkę jej więcej pokażemy. Ale tutaj w tym miejscu mieliśmy jeszcze jeden problem i dylemat do rozwiązania, a mianowicie ten blat. Zależało nam na takim blacie od ściany do ściany. Początkowo myśleliśmy o różnych materiałach, bo mieliśmy różne propozycje. Gdzieś tam chcieliśmy między innymi blat kompozytowy z zatopionymi w nim umywalkami. Ostatecznie to rozwiązanie okazało się strasznie drogie z jednej strony, a z drugiej strony chyba może po prostu nie znaleźliśmy wykonawcy, który chętnie i z jakąś taką pasją by do tego podszedł, także stwierdziliśmy, że okej, trudno się mówi, a postawimy na rozwiązanie, które w sumie już mieliśmy wypróbowane, prawda? Czyli takie rozwiązanie, które gdzieś tam już pojawiło się w naszym mieszkaniu kiedyś. Ten blat jest na takim stelażu, Radek, do...
No, jest to stelaż typowy dla zabudowy gipsowo-kartonowej, także nie ma tu jakichś przebojów, jest to standardowe rozwiązanie. Trzeba powiedzieć, że stabilne, bardzo wzmocnione.
Tak. Ale tutaj nasz wykonawca musiał się nad tym nagimnastykować, żeby rzeczywiście to było stabilne, tak? Tutaj się zamontować to wszystko nam do ścian. No i ułożył nam na tym płytki. To jest taka sama płytka jak na podłodze w całym pomieszczeniu. Prawie taka sama, bo na podłodze to są płytki 60 na 60, natomiast na blat wzięliśmy płytki troszeczkę większe. Wzięliśmy płytki 60 na 120 i to, powiem szczerze, nie był nasz pomysł, bo my chcieliśmy po prostu zrobić z tych samych płytek, co na podłodze. To był pomysł naszego wykonawcy, naszego glazurnika i to był pomysł bardzo dobry. On nam podpowiedział, że a sprawdźcie, czy przypadkiem nie ma płytek takich większych, szerszych i wtedy będziemy mieli ładnie tutaj tylko przecięte na pół, będzie ładnie symetrycznie. No i rzeczywiście miał rację, bardzo ładnie to wyszło. On jeszcze to bardzo ładnie ułożył. Tutaj mamy płytki cięte pod kątem 45 stopni, prawda?
Tak.
Tak, on to bardzo ładnie tutaj ułożył, także wyszło super. <laughs> I w ogóle wszyscy, którzy przychodzą do naszej łazienki, pytają zawsze, z czego jest ten piękny blat zrobiony. On jest po prostu zrobiony z gresu. I jeszcze, żeby tutaj Była wisienka na torcie. Pod tym blatem znajduje się szafka i szafka jest też wisząca. To już jest dzieło naszego stolarza. Tutaj chłopaki też się mocno napracowali, żeby ta szafka tutaj fajnie zawisła, żeby była, ona jest dosyć ciężka, bo to są cztery potężne szuflady, jednak każda prawie metrowej szerokości. Oczywiście napakowane jakimiś różnymi łazienkowymi rzeczami. Także ta cała konstrukcja też musiała zostać solidnie wykonana. Oni to podwieszali chyba do blatu, prawda? Z tego co pamiętam, Radek. I
A już nie wiem, czy przymocowane jest tylko do ściany, czy również do blatu,
do ściany chyba do blatu też. Chyba do blatu też to mocowali. Także i wyszło naprawdę bardzo fajnie. W ogóle taka szafka pojemna w łazience to jest bardzo, bardzo cenna rzecz. Tutaj wrzucamy wszystkie jakieś tam podręczne kosmetyki. I mimo że my mamy jeszcze dodatkowe miejsce w domu w pralni, na jakieś takie zapasy papieru toaletowego, ręczniki i tak dalej, to jednak te wszystkie kosmetyki, szczotki, jakieś tam podręczne golarki i cała reszta tutaj jest wpakowana i tutaj elegancko się mieści. Dzięki tej szafce też jest bardzo łatwo posprzątać z blatu. Po prostu otwieramy szufladę, wrzucamy wszystko do szuflady, posprzątane. No i nie powiedziałam jeszcze o lustrze, które mamy tutaj nad tymi umywalkami. Też w sumie podobne rozwiązanie mamy w naszym mieszkaniu i to rozwiązanie nam się super sprawdziło, także stwierdziliśmy, że nie bawimy się w żadne dokładane lusterka fikuśne, nic w tym stylu. Lustra będą po prostu zabudowane w ścianie, to jest najpraktyczniejsze, najczystsze, najszybsze do sprzątnięcia też rozwiązanie w łazience. Mamy po prostu lustra, które tutaj nam szklarz włożył. Mamy światełka listwy LEDowe, które bardzo dobrze doświetlają twarz, także można się bardzo wygodnie czy ogolić, czy bardzo wygodnie zrobić makijaż. Także miejsce jest super. Ten patent, tak jak mówiłam, mieliśmy już wypróbowane, więc w sumie chyba nie ma czego co szukać czegoś innego tak naprawdę. To rozwiązanie jest najlepsze. Z lustrem mieliśmy sporo zabawy. Tutaj niestety szklarz, który nam lustro montował, dwa lustra montował, no nie popisali się chłopaki i niestety pierwsze lustro było pęknięte od razu przy samym montażu. Rozwalili nam jedną z płytek, także glazurnik musiał też płytkę wymieniać. Oni musieli przyjechać kolejny raz, wymienić to lustro. Musiała zostać właśnie płytka wymieniona. Ostatecznie lustro to drugie nie wyszło jakoś specjalnie idealnie, ale już nie mieliśmy do zaakceptowania.
ale do zaakceptowania.
My już nie mieliśmy siły zapraszać ich do nas kolejny raz na kolejne poprawki, bo stwierdziliśmy, że nie wiadomo, czy będzie lepiej.
Tutaj mamy jeszcze co? Wieszaczki. To jest jeden z takich detali, który mi się podoba, Radkowi niekoniecznie.
Też się już podoba.
<laughs> Też się już podoba. Ale to też jest taka jedna z takich rzeczy, których bardzo długo szukaliśmy. I też może pokazuje, dlaczego jeszcze wszystkiego nie mamy. Bo niektóre rzeczy po prostu czekają chyba na moment, kiedy zostaną przez nas znalezione. Jeszcze jakieś dodatki, obrazki, duperele dekoracyjne. To wszystko czeka na swoją kolejkę i pojawi się wtedy, kiedy znajdzie się idealne. Powinnam opowiedzieć o wannie, ale chyba jeszcze pokażę Wam to, co mamy na oknie. Na oknie mamy firaneczkę. To chyba nie jest to jakieś bardzo typowe rozwiązanie w łazienkach. Tutaj troszeczkę się zastanawialiśmy nad tą firanką opadającą na podłogę, czy nam tutaj się nie będzie to zalewało wodą, czy nie będzie cały czas mokre i wilgotne. Nie jest. Nic się z tym tutaj nie dzieje, woda nam się z wanny nie wylewa na podłogę, <laughs> także nic się strasznego tutaj nie wydarza. Firanka jest o tyle fajna w łazience, że wprowadza taki element takiej przytulności, takiej domowości. Jest po prostu przyjemniej. No i królowa tej łazienki, czyli wanna, oczywiście wolno stojąca, bo u nas wanna musi być wolno stojąca. Powiem Wam, że kiedy się raz takiej wanny wolno stojącej w łazience spróbuję, to się już chyba nie chce mieć innej. O ile oczywiście odpowiednio się ją w łazience ustawi, bo wiemy, że wanny wolno stojące potrafią być problematyczne, prawda, Radek?
Tak, potrafią być problematyczne w sprzątaniu na przykład.
W sprzątaniu, tak. Ludzie narzekają często, że mają problem z dotarciem do tych miejsc z tyłu za wanną. No u nas takiego problemu nie ma, dlatego że ta wanna jest odpowiednio ustawiona. Do tego też się przyłożyliśmy i żeby tutaj ten dostęp do miejsc za wanną był jeszcze wygodniejszy niż mieliśmy w mieszkaniu, na takie dosyć nietypowe rozwiązanie. Wymyśliliśmy sobie swoją własną półeczkę. Masz ją, Radek, na tym?
Tak.
Tak? Półeczkę za wanną, która ma nietypowy kształt, ma kształt trójkąta. I ta półeczka nam załatwia tak naprawdę kilka rzeczy tutaj. W niej po pierwsze umieściliśmy sobie baterię, taką z wyjmowanym tutaj również prysznicem, dlatego że niestety te baterie stojące, które wystają nam z podłogi, to nie jest takie rozwiązanie, które nam się super podoba. Wydaje nam się trochę mało stabilne, jednak rzeczywiście trudne w utrzymaniu w czystości. Woleliśmy taką baterię, która gdzieś tam znajdzie się troszeczkę wyżej. Także tutaj w tej całej półeczce ta cała bateria jest umieszczona.
A półka dodatkowo rozwiązuje odwieczny problem, gdzie ustawić wszystkie kosmetyki, kiedy mamy wannę wolno stojącą, bo z reguły nie ma ich gdzie ustawić. Tutaj jest obszerna półka, na której naprawdę wszystko się mieści, nawet kwiatek, jak widzicie, także w ogóle super. No i jeszcze dodatkowo ten jej trójkątny kształt sprawia, że wanna jest ustawiona pod troszeczkę innym kątem. Nie mamy tutaj kąta prostego, mamy kąt rozwarty, co pozwala nam na to, żeby sobie spokojnie tutaj bez problemów sięgnąć za wannę i posprzątać. Czy wytrzeć wodę, jeżeli nam nakapie, a zwłaszcza naszej córce, bo chyba jej najczęściej ta woda kapie, nie? Jeszcze może jeżeli chodzi o samo ustawienie tej wanny w łazience, to tutaj mieliśmy trochę mały spór, nie Radek?
No tak, zastanawialiśmy się, w którą stronę powinna ona stać względem skosu w łazience.
No właśnie, bo Radek uważał, że będzie siedział tam sobie z tamtej strony tyłem do okna i patrzył w ścianę podczas relaksującej kąpieli i będzie bardzo fajnie.
Ale tak, żeby uniknąć tego, że na przykład jeżeli wstanę, no to walnę się w sufit.
No właśnie, bo tutaj mamy skosik. Ja jednak byłam zdania, że mimo wszystko patrzenie w ścianę podczas relaksującej kąpieli niekoniecznie jest tym, na co mamy ochotę. I wydawało mi się, że Radek jednak będzie dawał tutaj radę wstawać w wannie, tak jak my obydwie, czyli
No i nie zdarzyło się jeszcze to, żebym się kiedykolwiek przy wstawaniu właśnie w wannie uderzył się o sufit.
no i jest chyba wystarczająco ta wysokość, nie? Tak? Czyli tak jakby jak wstajesz, to wstajesz tutaj, a jest okej.
Jest wystarczająco.
Także, ale to też była taka rzecz, nad którą się bardzo mocno zastanawialiśmy i troszeczkę się o nią spieraliśmy. Ale jest dobrze, prawda?
Jest dobrze.
Kolejny mały, ale bardzo ważny detal, a mianowicie wieszaczki na ręczniczki. Tych wieszaczków mamy tu w sumie 6. Na zapas nas jest tylko trójka, ale warto też tutaj powiesić czasem jakiś szlafroczek, może jakiś dodatkowy ręcznik, może ktoś będzie nas odwiedzał i spał w pokoju, który jest gabinetem, a który też ma być docelowo miejscem, gdzie ewentualnie dodatkowego gościa będzie można przenocować. Także tych wieszaczków mamy tutaj trochę więcej. No i są umieszczone strategicznie między wanną a prysznicem, do którego Was teraz zaprosimy. Nasz prysznic to jest taki prysznic otwarty, typowy prysznic walk-in, bez żadnego brudzika, z odpływem liniowym. Nie ma tutaj żadnych drzwi i nie ma w tym prysznicu żadnego szkła. I to była rzecz dla nas bardzo ważna. Z tymi szklanymi kabinami nażyliśmy się już wystarczająco długo. W dwóch co najmniej mieszkaniach mieliśmy szkło, w jednym mieliśmy kabinę zamykaną z takimi drzwiami, z tą nieszczęsną całą uszczelką, w której się cały czas zbiera kamień i różnego rodzaju syp, który jest ciężko wyczyścić. W drugim mieszkaniu mieliśmy po prostu szklaną kabinę, która była bardzo fajna i bardzo ładna, ale oczywiście kropelki wody, zacieki z kamienia, z całej reszty, no niestety potrafią człowieka doprowadzić do szału. A my też nie jesteśmy Nie należymy do tych osób, które trzymają ściągaczkę w prysznicu, nie, Radek?
<laughs> Zgadza się, nie ma tutaj nigdzie w łazience takiego narzędzia.
Myślę, że nawet gdybyśmy tą ściągaczkę postawili, to byłaby to ostatnia rzecz, z której byśmy korzystali po wzięciu prysznica. Także zależało nam na tym, że jednak tego szkła się w końcu z łazienki i z kabiny prysznicowej pozbyć. No i z sukcesem się to udało. Prysznic jest otwarty, nie ma w nim żadnych drzwi. No i to oznacza, że pojawia się tutaj bardzo często jedno pytanie, a mianowicie, czy pod tym prysznicem nie jest zimno.
Mi osobiście nie jest zimno i jest ok, tak.
Nie, no generalnie w ogóle nie jest zimno, tak?
Temperatura wody powoduje, że tu w tej wnęce robi się zdecydowanie cieplej, a w ogóle w samej łazience mamy też to ogrzewanie bardzo wydajne i jest naprawdę ciepło.
Przyjemnie gorąco, tak. Tak, bo w łazience w ogóle mamy cieplej, tak, niż w innych pomieszczeniach, żeby było właśnie przyjemnie cieplutko, również podczas kąpieli pod prysznicem. No to, że nie ma tych drzwi, oczywiście sprawia, że no nie trzeba dodatkowych elementów gdzieś tam czyścić. Łazienka jest super, ten prysznic jest super praktyczny, super prosty w sprzątaniu, bardzo wygodny. Oczywiście tutaj Radek też Wam pokazuje od razu odpływ liniowy, który tutaj jest i który sprawia, że tego brodzika w łazience nie musimy mieć. Dla nas to jest kolejny raz już mieszkanie z odpływem liniowym i no jest to super rozwiązanie. Fakt, że trzeba to czyścić, nie, Radek?
Tak, ten odpływ liniowy ma wbudowany syfony, jak oczywiście każde takie urządzenie odpływowe. No ale fakt jest taki, że jeżeli się tego regularnie nie czyści, no to może zdarzyć się w łazience powódź, tak więc co 2 tygodnie czyszczenie tego odpływu powinno u nas średnio się odbywać.
Tak, i tutaj Radek zajmuje się wyjmowaniem moich i naszej córki włosów.
Bardzo przyjemne, bardzo przyjemne zajęcie.
<laughs> Tak, i to jest, ponieważ jest to męskie zajęcie, wyjmowanie kobiecych włosów z syfonów pryszniców, to Radkowi właśnie to z miłą chęcią pozostawiamy. A jeszcze jest jedna rzecz, o której tu warto powiedzieć. W ogóle dwie rzeczy chyba, tak mi się wydaje. Bo po pierwsze ta bateria tutaj, tak? To też jest coś, czego się długo... Bateria i deszczownica. To jest coś, czego się też długo, może nie tyle naszukaliśmy, ale na to się długo naczekaliśmy. Bo okazało się, że firma, którą wybraliśmy, która właśnie miała w ofercie tą armaturę łazienkową, taką w tej stali satynowej, no, jest to firma włoska i oczywiście my zamówiliśmy sobie tą baterię w wakacje w zeszłym roku, co oznaczało, że załapaliśmy się na włoskie wakacje, przez to naczekaliśmy się chyba na tą baterię ze 3 miesiące, nie?
No, sporo czasu to było.
<laughs> Albo i dłużej, bo cały czas to do nas nie mogło dojść. Także pamiętajcie, jeżeli zamawiacie do domu coś, co jest włoskie, to nie zamawiajcie tego przypadkiem w wakacje, dlatego że w sierpniu Włosi wyjeżdżają wszyscy, po prostu wszyscy na wakacje, no i swojego zamówionego towaru czy zamówionego do domu produktu tak szybko nie dostaniecie, także na to trzeba uważać. I co, Radek, byśmy jeszcze powiedzieli o półeczce, co?
Tak, jeszcze zajeżdżamy tutaj na drugą stronę ścianki, tak żeby Wam pokazać miejsce na kosmetyki w naszej kabinie prysznicowej.
To ja się przesunę. Tak, mamy miejsce na kosmetyki. No i znowu to jest wypróbowane rozwiązanie. Taką półeczkę w ścianie mieliśmy też w mieszkaniu. Fajne rozwiązanie. Najprostsze w czyszczeniu, najbardziej praktyczne, pojemne. I czas, żeby wyjść z prysznica i zajrzeć na drugą stronę ścianki, bo po tej drugiej stronie ściany prysznicowej mamy toaletę i w tej ścianie też oczywiście jest geberit. Tutaj też dosyć długo się naszukaliśmy, żeby ten geberit był odpowiednich wymiarów, prawda, żeby nam się zmieścił. Dlatego, że to nie jest ta cała długa ściana, to nie jest tylko nasza ściana prysznicowa, ale tutaj też mniej więcej do tego momentu, nie, są rury od rekuperacji.
Tak, od rekuperacji, także zmieszczenie tego, zresztą kręciliśmy o tej kwestii film wcześniej, do którego obejrzenia zapraszamy, ale finalnie w tej ściance zmieściło się wszystko, co miało się znaleźć i ona jest też w odpowiednim miejscu, zapewniając komfort użytkowania tej łazienki.
Tak, prawie cały film o tym.
Mamy wystarczającą ilość miejsca pomiędzy właśnie tutaj naszą miską a wanną.
A wanną i tu też zmieścił się stelaż, zmieścił się rury rekuperacyjne, wszystko nam się eleganciutko zmieściło. Toaleta też jest w takim miejscu troszeczkę z boku, bo w tej oryginalnej propozycji architekta dla tego projektu toaleta znajdowała się praktycznie na samym wejściu, tak, w takim centralnym punkcie. I ostatecznie wyglądało to mniej więcej tak, jakby ta miska klozetowa miała tu być królową tej łazienki. My stwierdziliśmy, że jednak może nie jest to najlepszym pomysłem, jeżeli miska klozetowa jest tym fokusowym punktem, najważniejszym w całej łazience.
Centralny.
Stwierdziliśmy, że fajniej chyba, jeżeli tym głównym punktem będzie wanna. Toaleta jest w takim miejscu z boku, troszeczkę bardziej ustronnym, jest obok drzwi, nie naprzeciwko drzwi, także może troszeczkę mimo wszystko bardziej prywatnie i ustronnie, troszeczkę jest schowana przed wzrokiem, także uważamy, że to miejsce jest dla niej idealne. Z takich detali mamy bardzo chyba fajną szczotkę <laughs> do toalety. Mi się podobała i naszej córce się bardzo podobała, także we dwie wybierałyśmy. Radek oczywiście był sceptyczny. Dla nas idealne. Kolejny kot w domu. Brakuje nam czegoś tu jeszcze jednak, jeżeli chodzi o detale.
Nad toaletą powinien się tutaj znaleźć jakiś obrazek albo lustro. Cały czas nie możemy dojść do kompromisu w tej kwestii. No ale może kiedyś nam się dojść uda. I jeszcze jest jedna ważna rzecz. Mamy taką rurę, Radek, nie wiem, czy jesteś w stanie pokazać naszą rurę nad toaletą. To jest wentylacja z prysznica, którą zdecydowaliśmy się dodatkowo dołożyć, ponieważ prysznic jest pod skosem, obawialiśmy się tego, że gdzieś tam ta para wodna będzie nam się w tym prysznicu kłębiła i nie będzie miała wystarczającego odpływu. Więc zdecydowaliśmy się dołożyć jeszcze taką kratkę wentylacyjną, która jeszcze musi zostać zamontowana.
Zgadza się, niebawem zostanie to skończone.
No właśnie liczę na to, że niebawem, Radek, co? Jak myślisz?
Tak, zdecydowanie.
Jest szansa? Jest szansa. No i co, jeszcze mamy kilka kabelków wystających gdzieś tam.
Ale może już nie będziemy ich pokazywali.
Nie musimy ich pokazywać, no to są takie drobiazgi, które tutaj też wymagają małych starań. No i co? I to już chyba cała nasza łazienka, tak naprawdę. Pewnie jeszcze nie do końca cała, bo tak jak mówiliśmy i tak jak jeszcze tam dopowiemy pewnie, jakichś małych detali, obrazków, dekoracji brakuje, ale to wszystko pojawi się z czasem. Trzeba uczciwie przyznać, że z tej łazienki jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Wyszło naprawdę bardzo fajnie, bardzo funkcjonalnie, bardzo przyjemnie. Nie tylko jest taka funkcjonalna, praktyczna i ładna, ale tak naprawdę wygląda troszeczkę jak taki salonik kąpielowy.
Salonik kąpielowy.
Tak jest. Oczywiście brakuje jeszcze pewnych drobiazgów i szczegółów do dopracowania, takich, o których mówiliśmy, ale i tak już naprawdę prezentuje się bardzo fajnie i jest w niej bardzo, tak, jest w niej bardzo przyjemnie i bardzo przytulnie.
I czujemy się w niej bardzo dobrze.
Naszym zdaniem łazienka wyszła idealnie, ale nie sama z siebie.
<laughs> Spędziliśmy naprawdę dużo czasu nad tym projektem. Od samego początku było to zadanie dla nas bardzo ważne. Cały czas nam coś w tym projekcie nie pasowało. Zmienialiśmy położenie wszystkich tak naprawdę elementów w tej łazience, poczynając od umywalek poprzez wannę czy prysznic. No i tak naprawdę ileś tych wersji stworzyliśmy. Trwało to naprawdę dosyć długo.
Dużo czasu.
No ale finalnie jesteśmy rzeczywiście zadowoleni, a co należy podkreślić, zrobiliśmy dużo projektów, zarówno na kartce, zarówno na komputerze, zrobiliśmy oczywiście wizualizację, no i to, co rzeczywiście było podczas tego projektu, okazało się, sprawdziło się podczas użytkowania.
No i dlaczego warto te wszystkie wizualizacje i projekty robić? No bo jednak łazienka jest bardzo, bardzo ważnym pomieszczeniem. O ile w sypialni jeszcze od biedy gdzieś tam łóżko możemy przestawić pod drugą ścianę, szafeczkę przesunąć, zmienić ustawienie jakiejś lampki, no to niestety już w łazience ani tej wanny, tak.
Zostaje to z nami na długi, długi czas, ponieważ wszystkie instalacje muszą być dopasowane, wszystkie elementy są wbudowane na stałe, więc tak naprawdę rzeczywiście warto zdecydowanie poświęcić na tą łazienkę nawet więcej czasu niż na przykład na salon czy na sypialnię.
My poświęciliśmy ten czas i jesteśmy super zadowoleni. Ja chyba muszę powiedzieć, że w tej chwili to jest moje ulubione pomieszczenie w domu.
Moje też.